No, witam serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę mój zwierzyniec. No, mam psa Tosię. 5 lat już. No, ze schroniska ją wzięłam z Polski. Potem mam Insię, kotkę, która też jest z Polski, zabrana. Jej córeczka Pumcia, syn Brzydulek. Potem jest Gadułka, Gadi. Jest Grzesiu. Jest Malusi. A to jest córeczka od Malusi, Małami. Jest jeszcze jej brat Łapcik. I jeszcze jest, o, pokazuję, Rusłan. Ła, Rustik. No, to jest moja Rusłanka. Spała, nie chce w ogóle z nami rozmawiać. No, <laughs> i to są moje koty. Zapraszam do zapoznania się z ich historią. To jest Insia. No, Insię mam już 4 lata. No, z Polski ją przywiozłam. Ania mi ją ogarnęła. Gościu miał hurtownię warzyw. Wszystkie koty potopił, zostawił ją tylko jako dziecko, które musi ssać mleko od mamusi. Też miała iść chyba do utopienia. Ją zabrałam. No i tak z nami jest. Lata po dworze. Przynosi myszy codziennie. Kurde, w tamtym roku przyniosła mi kaczkę ze stawu, szczura. No jest strasznie łownym kotem. <laughs> Ale w domu nie chce siedzieć, nie da się jej w domu zatrzymać. Przyjdzie czasami, pośpi. No, a to jest jej córeczka, Pumcia. Pumik. Pumcia. Pumcia to jest wariatka. Chodź tu. No. Nie bój się, Pumcia. Ona też na dworze lubi siedzieć. W ogóle jak ma do mnie przyjść, to ucieka ode mnie. Nie wiem dlaczego. A pod domem siedzi, miauczy, otwieram drzwi, to ucieka. A ludzie po chodniku chodzą, to sobie dziewczyny zdjęcia z nią robią i filmy kręcą z Pumcią, ale jak mam ją pogłaskać, to ucieka. A czasami po prostu przyjdzie i do salonu wchodzi i kładzie się spać. Dziwny ma charakter. Widzicie teraz, ona teraz nie podejdzie do mnie. Bo nie chce, bo ma taką ochotę. Tumik, Pumcia moja, jedz sobie. Koty jedzą barfa od psa. To jest taka specjalna dieta. Oparta na surowym mięsie, warzywach, olejach, płatkach owsianych. Tośka, zjadłaś? Pokaż nos. No ja wiem, ty zaraz zjesz od nich też. Muszę pilnować, bo ona im zeżre wszystko. Nie, nie ma Tosia, poczekaj. No, Tośka wyszurała mi kapusta. O, już, już. Zostaw, to jest Tosia. To jest od nutki. <laughs> No i to są moje dwie dziewczyny. Mama z córeczką. Który prosi, żeby wejść do domu. Halo, Dutuś! Idziesz do domku? No chodź. Chodź. No, wchodzimy. Chodź, Dudki. Pies wychodzi. Co chciałeś? Co chciałeś? Co byś chciał? I do misek, i do misek. Nie ma. Co? I patrzysz, co tam będzie do jedzenia? Na razie nie dostaniesz. Jeszcze nie pora. Łapcik, łapik, co ty robisz z nim? Dudki? Chodź, to brzydulek, to jest brzydulek. Nazywa się brzydulek, bo urodził się, był bardzo brzydki, a teraz jest piękny kot 7-kilowy. Wiecznie głodny. Wiecznie płacze, bo chce jeść, tak. To jestem ja. Jest Malusi. Ale ciemno trochę, same czarne oczy widać. O. Mimi. Dudki? Dudki głodne, mój głodomor. Grzesiu. Grześku, moje kochane kotki. Grzesiu to jest kotek, który śpi w sypialni, mieszka z nami, tak. Inne koty go biją. On tutaj je, śpi, wychodzi na podwórko i przychodzi do domku i cały czas z nami. To jest taki sypialniany kotek. Moje Grzesiu. A to jest Grzesiu. Pokaż się. No, Grzesiu się myje teraz. Nie przeszkadzamy mu.
Şerefsiz.
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
Leci.
Jestem człowiekiem. Starszy braciszek. Skrzeczące takie moje kochane. Tu jeden jestem najstarszy. Ja jestem trzeci. Tak.
Ale super film.
No, film jak film, ale one są takie ładne, moje kochane zwierzątka. Co tam się dzieje? No dobra, kończymy, zamieszaliśmy. O. Moje zwierzęta idą do domu. <laughs> Mini, Tosia i Dudki. Idą wszystkie ze spaceru, wracamy. No. Już idziemy. No. Mini, Tosia i Duti. Co? Otwieramy drzwi? <laughs> Duti wszedł do góry <laughs> sam. Co, idziemy? No chodźcie, chodźcie. Bo deszcz pada. Mini? No. Idziemy.
Nie wiem, to myję to tak fest. Nie wiem. Teraz mycie, już teraz. Teraz takie mycie jest, że on już Troszkę się rozbijało, wcześniej się to już nie ruszało, no bo one śmierdzą, nie? Bo Tosia, chodź! Szybko. Ach, ach, Tosia, Tosia, Blajf, taka Tosia.
Chodź, Tośka. Tośka.
No, Alek, już idę. <laughs> Tosia, chodź tu szybko, szybko.
Şerefsiz.